Siema, ja jestem Szajmy Gabas, a to jest The Cool Plans i ze mną jest Orxon i Askidiuss.
Yo.
Siema.
No i gramy.
Oby na to nikt nie weszedł.
Really, nigga?
Pięć, cztery, trzy, dwa.
trzy, dwa, jeden.
Ale ładne widoki, wow.
Ech.
Idziemy. Policja!
Coś tu się działo.
Right, the police.
Morderstwo!
Ej, tam jest domek.
Czuję się jak u mnie na wsi.
Och, ty nie widziałeś mojej wsi.
O.
Click to enter.
A.
Uuu, krzesełko.
Czyli co, musimy z Hello Neighbor...
Ja siąść.
Nie, co tu się trzeba robić?
Ja robię, ja robię parkour na dach.
Otwórz to, Maciek, no.
Próbuję.
Ej, wchodzę przez komin.
Ej, zaczekaj, to się nie można chyba. Nie można tam wyjść.
Have enter in.
Tak, nie da się.
Ktoś musi tu mieć klucz. Trzeba mieć jakiś klucz do tego.
Ej, tu z tyłu jest wejście. Ło, ło!
Co się tu dzieje?
Be fast.
Okej, otwieraj to.
Otworzyłem.
Nie można wejść. O!
Okej, jestem.
Nam wejdziesz.
To jest Siren Head.
Wejdziesz, wejdziesz. Tylko musisz poczekać. Co to było? Co tu się...
Okej, mam łyżeczkę.
Dobra, musimy przetrwać. Dobra.
Będziemy mieli auto.
Okej, dobra.
Ej, ludzie, to nawet nie jest naszym domu. To jest gdzieś na zewnątrz.
To pewnie Siren Head już tam.
Bardzo podejrzana sprawa, bo na zewnątrz czego nie słychać.
No ale tutaj są jakieś rzeczy, tylko że ich nie da się podnieść.
Chodź, to jest rzeka.
Trzeba na czas.
Jak na czas?
Skąd wiesz?
Jest, na, jest poniżej napisane.
Ale ta rzeka jest brudna.
Masz?
Piwnica! Weszło do piwnicy! Okej, wchodzimy do piwnicy.
To nawet nie jest piwnica. Tu nic nie ma, to jest tylko radio.
Znalazłem ostatnią rzecz.
Yy...
O nie, szybko trzeba zapisać tego.
Gdzie?
Szymon!
Co się stało?
Nie wiem, jak to pro...
Szybko, bo...
Nie zdążymy.
Poczekaj na nas!
O co chodzi?
Kurde.
Czemu uciekacie?
Co? Yy, my też...
Co się stało?
Uuu, jedziemy.
Jedziemy.
Jest ktoś.
To ja jadę.
Chodźmy.
Ja prowadzę.
Dojechaliśmy. O nie, już noc, będzie tu potwory.
Nie w nocy.
Potwory będą.
Najgorzej.
Noc na noc.
Welcome to Seven Devils.
O nie, ja się tu boję. O Boże, chyba jest coś ognisko jakieś.
Szymon, czemu tam stoisz?
Nie wiem, to...
I ja. Tam, tam obok. Go to the watchtower get some help.
Czemu mnie nigdy nie ma?
O! Jestem. Gdzie jest?
Czemu ja zawsze się tak daleko od was respię?
Musimy znaleźć
Okej. Musimy iść do towera.
Find the power generator.
Tylko gdzie to jest? Ech, znowu będziemy musieli szukać czegoś. O, mam nadzieję, że idzie za nami.
To mi przypomina trochę Teletubisie.
No.
Teletubbies. Mam pistolet.
Wow.
No nie, jesteś bezpieczniejszy od nas.
No właśnie.
No w sumie.
Mamy jeszcze latarkę.
No!
A gdzie ty jesteś?
E, w takiej wieży.
No nie, zwróciliśmy się tu.
Ej, zrobiliśmy kółko. Kółko zrobiliśmy, o.
Chodźmy tu.
Gdzie ten Orxon poszedł? Orxon, skąd masz to?
Gdzie teraz mamy iść?
Gdzie masz to?
E, ja... Nie wiem.
Gdzie jest ta wieża?
E, tam jest.
Okej, to za, to to dopowiedz nas. Może tam jest latarka i pistolet. O, nie byli. Tutaj to jest ta wieża.
Welcome to Seven Devils. Ej, tu jest ten. To jest ten Seven Devils.
Gdzie ty jesteś?
Padłem.
Jak ty spadłeś? A to tutaj idzie się dalej. Orxon, gdzie są te latarki?
Tam na górze.
Ale ja chcę...
Here.
Gdzie jest ta... No i gdzie to jest?
Tutaj.
Uuu, ale przytulnie. I have a flashlight. On się prześpimy na razie.
Spanko.
A tutaj jest ten.
Nie mogę, mam spanko.
Gdzie była ta broń Orxon?
Kysz.
O, tam, o, ten.
Wygajam cię moim światłem. Ale ładny widok. To spadamy. Wyskakujemy stąd.
Ej, to jest kartka.
Gdzie?
To tutaj.
Uuu, Slenderman.
Gdzie jest kartka?
Nie, to jest Siren.
Gdzie jest kartka?
No i co z nią?
<gasps> To jest Siren Head. Na pożarcie Siren Heada idziemy.
Wow! Padłem.
Co ty sobie zgi...
Czerwona spać. By order under the tower.
Szymon.
Co? Co?
What the hell?
O. Get some sleep.
Get some sleep. Biorę to.
Ja biorę to. On jest Siren Head.
<laughs> Boję się. A jak tu spać?
Jezu, na pierwszoosobowy to jest jeszcze straszniej.
No właśnie. Ja pierdzielę, Jezus Maria, na pierwszej osobie naprawdę jest tak strasznie.
Oh no! I have a gun!
Something's wrong here. Something's wrong here.
Halo?
Wynosi to mi generator coś.
Gdzie jest generator?
Nie, nie wiem gdzie.
O Boże!
O,
Tylko uważaj na Slenderheada. Uważaj na Slenderheada. No dawaj.
<laughs> Tu trzeba coś zbierać.
A, no to...
Fuses, wires i light.
No mówię o tym.
Something goes wrong here.
Ma ktoś pomysł, gdzie to może być?
O, woda.
Chyba Boże.
Mówię to. Dokładnie świat.
Coś tam jest. Co to jest?
Domek.
Do domka lecimy. O!
A tam się światło zaświeciło.
W tym domku może tu być. Maska Jasona! Mam maskę.
O kurwa!
Mam maskę.
o, siedzi Jason teraz.
Mam maskę!
Ale
Dobra, idziemy dalej. Nie ma tu nic. Kroki.
Spierdalaj, spierdalaj, spierdalaj.
Co?
co się stało?
Słyszałem jakiś oddech tam dziewczynki.
Co jest? Okej. Ja by tutaj jedę do bazy. Zgo...
Wow, mam jakiś nowy domek.
Mnie coś goni. A, <laughs> goni mnie.
Ej, to są światło.
A, goni mnie!
O, piwnica.
O, lepiej tam nie iść.
You better.
Ej, mam pistolet!
Supra.
Mam pistolet!
To słyszałam pistolet.
Czyli tylko Szymon nie ma.
Co to jest?
Orxon, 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 patrz. Coś tam jest.
Idzie.
Ej, to, czyli jeszcze dwa potwory znać.
O mój Boże, tu, tu jakieś te zaklęcie się działy. O kuźwa, Orxon, jaskinia.
Jej. Prezent.
O mój Boże, Orxon, ty tutaj spadłeś.
A ja coś goni dalej.
Nie spadłem.
Co to było?
A ja to...
O kurwa, Orxon.
Co?
Słyszysz te dźwięki?
Kurde!
Ja też to słyszę.
O, coś mnie bije! Coś mnie bije! Coś mnie bije!
Co się dzieje?
Chyba?
Mam broń.
O kurwa, spierdalamy.
Uratuję was.
O, co tu Siren Head?
Co? Gdzie jest Siren Head?
Siren Head mnie zabił!
No, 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 nie
Siren Head mnie zabił!
Ale co?
żyję.
Tak, Siren Head mnie zabił, ludzie.
This night is cold in the kingdom. I can feel you fade away. From the kitchen to the bathroom sinking. Your steps keep me awake. Don't cut me down, throw me out, leave me here.